Tworząc strukturę dzisiaj, obojętnie czy to jest MonaVie, czy to jest system jakikolwiek networkowy, rekomendacyjny, mając numer I D, każdy rekomenduje, tak? Czyli mamy osobę numer jeden, mamy osobę numer dwa, mamy osobę numer trzy i mamy na przykład osobę numer cztery. Jeżeli byśmy budowali tylko w tym oto modelu, to moja pomoc tym czterem osobom jest jaka? Zrobię dla Ciebie spotkanie, chodź, nauczę Cię, jak zapraszać. Chodź, poprowadzę Ci prezentację, jedziemy na szkolenie. Będę pracował swoją listą, będziemy budowali Tobie biznes. Dla mnie będą to profity, tak? Jeżeli ja mam kolejną osobę do zapisania, ta kolejna osoba pójdzie tu, kolejna pójdzie tu i tak dalej. Czyli będę budował sobie biznes, tworząc konkurencję dla partnerów, których uruchomiłem wcześniej. Tym osobom mogę pomóc zarabiać pieniądze tylko w jeden sposób. Mentalny, edukacyjny, mobilizacyjny, świadomościowy, teoretyczny. W praktyczny sposób nigdy ja nie zapiszę swojego człowieka w strukturę tego człowieka, bo zabieram sobie pieniądze. Czyli rekomendując swojego człowieka, tu zarabiam zawsze naj-, największe pieniądze. Nie jestem w stanie wpisać swojego człowieka pod osobę numer jeden czy pod osobę numer trzy, bo zasada budowania jest liniowa. Każdy buduje swój biznes. Czyli nie mogę pomóc tym ludziom zarabiać więcej pieniędzy swoją pracą. Swoim wpisywaniem ludzi.
To jest jasne. Czy osoby dopisane przez partnera numer jeden zarabiają też na ciebie?
Tak, oczywiście, jak najbardziej w tym systemie tak.
No właśnie.
Tylko że generalnie w tym systemie tradycyjnego modelu powoduje to tak, że w większości systemy płacą albo na poziomie procentów, czyli na przykład jest pierwsza linia i firma mówi tak, mamy do wypłaty dwadzieścia jeden procent. Czyli na przykład sześć procent jest ten dystrybutor, ja jestem na dziewięciu, tak? To z pracy tej organizacji mam trzy procent. Tak? Czyli schodząc w głębokość, tworząc siłę pod tym biznesem, zarabiam tych pieniędzy stosunkowo niedużo. Czyli w pewnym momencie nie chcę z taką grupą pracować, bo ona mnie pozbawia pieniędzy. Albo jeżeli inne systemy są typowo menadżerskie, że to menadżer i jakieś poziomy są liczone, to mnie się nie opłaca pracować z listą tego człowieka, bo systemy płacą z reguły do trzeciego poziomu najczęściej. Czyli generalnie jeżeli trafia mi się człowiek do pracy, właściwy człowiek i on jest poniżej mojego poziomu zasięgu, to ja mówię tak, ten człowiek mnie nie interesuje, ta linia mnie nie interesuje, ona jest samodzielna, ona daje mi jakieś pieniądze, ale mnie się nie opłaca tutaj angażować mojego czasu.
Tylko i wyłącznie dlatego, że do któregoś poziomu jest wypłacana ta prowizja.
Poziomu tradycyjne systemy marketingowe dzisiaj są policzone w ten sposób, żeby, żeby pracować w systemach płaskich, I tworzyć szerokość, bo w tej szerokości jest siła.
Nie, nie, ja wiem, że to nie u nas.
W MonaVie możemy tworzyć nie wiadomo jaką szerokość. Ta szerokość zawsze jest motorem napędowym mojego zespołu, bo jeżeli to będzie sześć osób, to będzie tak. Jeżeli będzie osiem, będzie tak. Będzie dziesięć, będzie tak. Im więcej osób zarekomenduję, to ten zespół będzie silniejszy. Bo on będzie miał większą dynamikę wspierania siebie na poziomie.
I niezależnie od poziomu, na którym jest niżej osoba umiejscowiona, i tak pracuje na ciebie.
Absolutnie. Pracuje na mnie, nie chodzi o mnie. Chodzi o zespół ludzi, która ma korzyści.
Jasne.
Bo tak naprawdę my jesteśmy ogniwem, powiedzmy, ostatnim, ale nasz sukces jest uzależniony od sukcesu was. Bo dzisiaj nie ma lidera bez zespołu i nie ma sukcesu bez zespołu.
Zespołu.
Jeżeli dzisiaj tutaj jeden zarabia, a tych dziewięciu biega po rynku i mówi, że się nie da zarobić, bo nikt im nie pomógł i oni zostawili sami sobie i system jest niewydolny, no to generalnie teoria marketing sieciowy nie płaci. W marketingu sieciowym nie da się zarobić, tak? Marketing sieciowy jest B, bo ja muszę sprzedawać, wtedy mam faktycznie pieniądze. Ludzie rozumieją, że biznes polega na tym. Zarobię, kiedy sprzedam. Kupię produkt taniej z dyskontem, jestem dystrybutorem jakiegoś szczebla i mam większy rabat, czyli generalnie moja sprzedaż daje mi większe korzyści. Czy ludzie nie myślą kategoriami rozwijania umiejętności, lista, prezentacje, włączenie ludzi do biznesu, bo myślą kategoriami muszę zapłacić rachunki, muszę sprzedawać, muszę tworzyć szerokość, bo tu są pieniądze. Czyli niewydolność systemu na poziomie początku, zaczęcia w ogóle tego biznesu. Tak? W większości w systemach networkowych, żeby zarabiać pieniądze, trzeba mieć z reguły pięć sześć organizacji. cztery pięć organizacji, które mają właściwe poziomy, albo procentowe, albo menadżerskie obrotami do tego, żebym ja zarabiał pieniądze. W MonaVie potrzebujesz dwie osoby, przez ciebie zapisane, nieważne gdzie one wpadły, po lewej czy po prawej stronie, ale zapisane z twojego numera I D, które osiągnęły jakiś minimalny sukces, żebyś ty zaczął zarabiać pieniądze. Czyli na dwóch organizacjach, którym pomoże zejść w głębokość, nawet w nieskończoność, jesteś w stanie zarobić pięćdziesiąt tysięcy złotych. To jest niemożliwe w żadnym planie marketingowym. Po prostu niemożliwe. Ja zawsze mówię w ten sposób, że najlepszym tak weryfikatorem tego, co jest MonaVie, a reszta świata, jest to, co się wydarzyło w Polsce. My w Polsce jesteśmy dzisiaj obrotowo piątą albo szóstą firmą względem obrotów. Nasze obroty są sześć milionów, czyli dzisiaj polski marketing, myślę, miesięcznie.
Miesięcznie sześć milionów.
Czyli myślę, że dzisiaj jest w Polsce pięć, a może sześć firm wie, wie, większych od nas. Czyli jest pięć firm, które generują powyżej sześciu milionów złotych, może pięć. Ja nie tak to trzeba było policzyć dokładnie, ale myślę, że jesteśmy dzisiaj szóstą albo siódmą firmą marketingu sieciowego w Polsce. A jeżeli chodzi o zarobki, to w Polsce przedsiębiorcy zarabiają najwięcej w MonaVie.
Czyli generalnie dzisiaj mówię tak, że marketing sieciowy w Polsce to jest powiedzmy grupa ludzi sto pięćdziesiąt tysięcy złotych w Polsce. Ja znam trzy, może cztery osoby. Zawsze mówię na takich prezentacjach, że może jest ich sześć, może jest ich osiem, ale myślę, że wątpię. Trzy, cztery, tak? To są ludzie, którzy mają ogromne kanały dystrybucji, generujące pod sobą obroty rzędu dziesięciu, dwudziestu i więcej milionów złotych obrotu w Polsce, w Europie i, i na świecie. Tak? Dzisiaj w Polsce mamy dwóch przedsiębiorców zarabiających ponad dwieście tysięcy i jednego zbliżającego się do stu pięćdziesięciu.
O MonaVie mówisz teraz.
O MonaVie, czyli w ciągu trzech lat przy niedużych obrotach ten plan marketingowy płaci najwięcej. Relatywnie porównując to firmy, które działają w Polsce, rzeczywiście działają w Polsce i, i mają plany marketingowe tworzone na zasadach M L M-u, ale w zupełnie innych założeniach niż są tworzone jako, jako MonaVie. Dlatego tutaj, jak zaczniecie wchodzić po tej drabinie i zaczniecie to wszystko odkrywać poprzez seminaria, szkolenia, rozmowy z ludźmi, to jest po prostu dzisiaj naprawdę coś niesamowitego. To się dzieje na naszych oczach i my jako w Polsce jesteśmy jakby reżyserami tej, tej całej, że tak powiem, historii, która idzie w tej chwili, można powiedzieć, w świat. To jest rzeczywistość.